Hej, to Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w czterdziestym drugim odcinku nowego poradnika do gry Anno tysiąc osiemset. Dzisiaj awansuję rzemieślników na inżynierów. Będę chciała mieć tych inżynierów ponad tysiąc. Zobaczymy, jak dużo nowej zawartości się odblokuje i ustabilizuję wszystkie potrzeby. Ok, najpierw chcemy mieć ponad tysiąc inżynierów,
You reached a new
więc awansujemy osiemset i mamy ponad tysiąc. Widzimy, że status miasta się zmienił. Pojawiła nam się nowa zakładka inżynierowie.
you reached a new milestone.
Mamy też epokę nauki i cudów. To jest właśnie związane z tą klasą mieszkańców.
I'm a tourist, a holiday maker, if you will, and I've plans to spend my vacation.
Jest samouczek dotyczący turystów, ale to chodzi o dodatek Wakacje marzeń i dzięki temu dodatkowi będziemy mieli możliwość budowania hoteli i sprowadzania jeszcze większej ilości turystów do naszego miasta.
Such a cool place you have. It could be a success for people like me. What public mooring?
Akurat w Starym Świecie nie zamierzam się turystami zajmować i tego samouczka również nie chcę przechodzić po raz drugi. Jakiś czas temu pokazałam cały ten dodatek i w opisie pod tym materiałem zostawię Wam link do pierwszego odcinka o wakacjach marzeń. Samymi turystami zajmę się troszkę później, jak będę gotowa na to na Crown. Tutaj w Starym Świecie w ogóle tego tematu nie zamierzam rozwijać. I widzicie również, że odblokowała się nowa ekspedycja do Arktyki.
My name is Lady Jane and it is my husband.
Będziemy widzieli Lady Faithful, która się przedstawia, będzie prosiła o pomoc w znalezieniu męża.
It is I
Roger, I'll be joining you.
Ja wyślę statek w ekspedycję do Arktyki, ale to już jest ekspedycja na dwóch czaszkach, więc dużo lepiej jest wysłać w nią okręt liniowy. Więc najpierw ten statek niech się wybuduje, a potem ja tą ekspedycję wyślę. I ponieważ ja awansowałam inżynierów dosyć mocno, więc również odblokowały mi się traktory. Traktory jest to bardzo fajna sprawa i pomaga zwiększyć wydajność pól uprawnych.
Friendship.
Jednak, żeby móc z tego dobrodziejstwa korzystać, potrzebne są silniki, których na chwilę obecną jeszcze nie mam. Kiedy będę mogła już z traktorów korzystać, to Wam to pokażę. Ważne jest to, żebyście zauważyli, jak dużo nowej zawartości odblokowało się razem z inżynierami. Jednak nie martwcie się, tym wszystkim zajmiemy się krok po kroku, powolutku. I teraz najpierw zobaczmy potrzeby.
Ryby są w porządku. Tak naprawdę patrzycie, czy zielony pasek jest dłuższy od niebieskiego. Zielony pasek reprezentuje to, ile towaru produkujecie. Reprezentuje jego podaż. Niebieski pasek natomiast reprezentuje potrzebę, popyt w ten towar, czyli wiecie, ile wasi mieszkańcy chcą. Więc tak naprawdę zielony musi być dłuższy niż niebieski. Ryby są ok, nawet produkuję ich trochę za dużo. W przypadku ziemniaków zobaczcie, że troszeczkę za mało tych ziemniaków mam, więc trzeba będzie dobudować jedną farmę uprawną. Alkohol jest ok, wełna jest na styk, ubrania są ok, świnki są ok, kiełbaski są ok, zboże jest w porządku, mąka i chleb również. Węgiel schodzi na styk, z żelazem mam trochę nadprodukcji, stal jest na styk, łój jest ok, mydło mam nadprodukcję, chmiel, tak samo jak ziemniaki, mam ciutkę za mało, piwo jest ok, konserwy pozyskuję z doków, więc tutaj będę musiała zaraz sprawdzić, czy mam tego wystarczająco dużo. Maszyny nie są ok.
A competitor's island is under siege.
Rum sprowadzam z Nowego Świata. Płaszcze pozyskuję z doków, a reszta to są rzeczy nowe. Czyli tak naprawdę najpierw wyrównajmy to, co widziałam, że muszę. Dobrze. Wyrównałam ziemniaki, wyrównałam chmiel i wyrównałam maszynę do szycia. Więc to jest ok. Teraz sprawdźmy pozostałe produkty, szczególnie te, które pozyskuję z doków. Zacznijmy od konserw. Widzimy, że konserwy są potrzebne w ilości prawie jedna na minutę. Ja ją pozyskuję z doków. Kapitan Tobias przypływa raz na dwadzieścia minut. Czyli wychodzi na to, że ja potrzebuję około dwudziestu konserw. Więc zobaczmy, czy ja z doków pozyskuję co najmniej dwadzieścia. Jest ok, pozyskuję nawet czterdzieści osiem i przez to zapchał mi się magazyn. Więc zredukujmy tą ilość desek, tak żeby mieć tych konserw trzydzieści. To i tak będzie więcej niż mi potrzebne. To będzie za mało. Ok, czyli będę wymieniała dwieście pięćdziesiąt desek na konserwy. I to powinno mi w zupełności wystarczyć.
Ready for a bit of the old haggle dance?
Teraz sprawdźmy kolejny towar. Płaszcze futrzane.
Płaszczy futrzanych potrzebuję już ponad dwóch na minutę. Do obliczeń weźmy, że potrzebujemy trzech płaszczy na minutę. Wówczas nadwyżkę będziemy mogli sprzedawać do Kachiny, czyli trzy na minutę. Kapitan Tobias przypływa co dwadzieścia, czyli potrzebuje z doków sześćdziesiąt płaszczy. Zobaczmy, czy tyle pozyskujemy. Pozyskuję ich aż w nadmiarze, więc tak naprawdę wystarczy mi, że będę wymieniać rum i tutaj mam siedemdziesiąt sześć, czyli mam sporą nadwyżkę. Ok, teraz zobaczmy, co jest dalej. Teraz mamy rum. Rum przywożę z Nowego Świata. Widzimy, że rumu potrzebujemy około pięciu na minutę. No to liczmy, że go potrzebujemy sześć na minutę, żeby znowu mieć nadwyżkę.
Ship constructed.
sześć na minutę. I teraz to przywożę z Nowego Świata, więc zobaczmy, jak często przypływają statki. Szlaki handlowe i mamy rum. Ostatni był szesnaście minut temu. Pomiędzy tym a tym jest mniej niż dziesięć minut, ale tutaj zobaczcie, że jest tych minut już ponad dwadzieścia. Tutaj znowu jest ich malutko. Tutaj znowu jest ich około dwudziestu. Ta częstotliwość przypływania statków na przykład zależy od wiatru. Jeśli statek płynie z wiatrem, będzie płynął szybciej. Patrząc na te czasy, po prostu wybierzcie taki przedział, który jest dobry do obliczeń. Widzimy, że w takim razie do obliczeń dobrą wartością będzie dwadzieścia minut. Czyli co dwadzieścia minut dostajemy dwieście rumu, a ja go potrzebuję sześć. Czyli mamy dwadzieścia minut razy sześć rumu, które potrzebuję, to mi daje sto dwadzieścia. Ja przywożę więcej rumu niż jest mi potrzebne, plus niektóre dostawy są dużo szybsze.
A competitor's island was stood intact.
Wobec tego ja mam sporą nadwyżkę rumu, więc mogę go bezpiecznie wymieniać w dokach. Ok, zatem na chwilę obecną wiem, że moje potrzeby są stabilne. Wszystko mam zaspokojone. Więc zerknijmy teraz na nowe potrzeby inżynierów.
The pendulum swings between contentment and consternation.
Oni potrzebują okulary i oni potrzebują bicykle. Nie mam zamiaru tutaj produkować ani jednego, ani drugiego. Okulary, jak sobie zerkniecie, to ich łańcuch produkcyjny przede wszystkim wymaga miedzi i cynku, a ja na przykład tutaj w ogóle nie mam cynku.
A colleague builds a device to compute anything.
Już pomijając fakt, że do budowy potrzebuję betonu zbrojonego, którego tutaj też na chwilę obecną nie mam.
In science, it is things that interest us, not persons.
Więc tak naprawdę te okulary chcę pozyskać z doków.
Tak samo jak z doków chciałabym pozyskać bicykle. Do ich produkcji potrzebna jest stal, ale potrzebny jest też kauczuk. A kauczuk muszę wyprodukować w Nowym Świecie, czego na chwilę obecną oczywiście nie robię. Więc spróbujmy najpierw zobaczyć, czy możemy te towary pozyskać z doków. Pójdźmy do doków i zobaczmy. Okulary mogę pozyskać już od razu, więc jest super. I bicykle również mogę pozyskać od razu, więc oba towary mogę pozyskać z doków. Więc sobie je tutaj ustawimy. I teraz najkorzystniejszym towarem do wymiany u mnie to tak naprawdę są deski, bo mam ich dużo, ale muszę wiedzieć, ile ich jestem w stanie wymieniać. Kapitan Tobias przypływa co dwadzieścia minut, więc zobaczmy, ile ja desek produkuję w ciągu minuty. W ciągu minuty produkuję trzydzieści dwie deski, więc w ciągu dziesięciu minut mam ich trzysta dwadzieścia, w ciągu dwudziestu sześćset czterdzieści. Czyli sześćset czterdzieści to jest ilość desek, jakie ja mogę wymieniać, bo wiem, że tyle wyprodukuję w ciągu dwudziestu minut, czyli akurat w przerwach pomiędzy przypłynięciem kapitana Tobiasa. Na chwilę obecną ja wymieniam desek dwieście pięćdziesiąt, więc jeszcze całkiem dużo mogę ich wymienić. Ustawmy deski i teraz pomyślmy, ile ja w ogóle okularów potrzebuję i ile potrzebuję bicykli. Zacznijmy od okularów. Okularów potrzeba mi niedużo. Zobaczcie. Potrzeba ich mniej niż jeden. Tak naprawdę nawet mniej niż pół. Ale liczmy jeden dla równego rachunku. No to dwadzieścia minut to ja potrzebuję dwadzieścia okularów. Sądzę, że nawet i piętnaście będzie dobrze. Więc zobaczmy, czy to jest ok. dwieście desek, dwadzieścia trzy okulary. Super, to jest nawet z nadwyżką. Może tak zostać. No to teraz zobaczmy na bicykle. Idziemy, bicykle. Bicykle potrzebuję prawie jeden na minutę, czyli bicykli potrzeba trochę więcej niż okularów, ale w dalszym ciągu jest to mniej niż jeden. Więc znowu jeden na minutę, dwadzieścia minut, więc ja potrzebuję dwudziestu bicykli na minutę.
Zobaczmy, ile pozyskuję w tym momencie. To jest za mało i to już mi w zupełności wystarczy. I teraz zobaczmy, czy ja mogę aż tyle desek wymieniać. Pamiętacie? sześćset czterdzieści desek. Tyle mogę wymienić. No to mam tutaj trzysta, pięćset i dwieście pięćdziesiąt. To jest siedemset pięćdziesiąt desek. To jest więcej niż ja mogę w tym momencie wymienić. Więc albo muszę te liczby poprawić, tak aby zmieścić się w tych sześciuset czterdziestu deskach. Zobaczmy, jak tutaj będzie dwieście pięćdziesiąt. dwadzieścia dwa też będzie ok, a już mam siedemset. Wychodzi na to, że najkorzystniej będzie mi po prostu produkcję desek troszkę zwiększyć, tak aby mieć możliwość produkowania nieco ponad siedemset desek na minutę.
People celebrate your leadership.
Dostawiłam jedną chatę drwala i jeden tartak. I teraz zobaczmy. Mam trzydzieści sześć desek na minutę. To mamy siedemset dwadzieścia w ciągu dwudziestu. Ja poczekam, aż Tobias przypłynie i zobaczymy, jak te potrzeby się zaspokoją. I zobaczymy też, jak to poprawi mój bilans. Możemy sobie od razu zerknąć. Okulary. Gdy ta potrzeba się zaspokoi, to przede wszystkim dostanę czterech inżynierów więcej plus dwadzieścia pięć monet. A ja trochę tych domków mam, widzimy, mam ich trzydzieści, więc to jest dwadzieścia pięć monet od każdego domka. Więc powinnam odczuć to w bilansie. Teraz bicykle. Bicykle zwiększą mi zadowolenie o pięć, to jest całkiem sporo. I zobaczcie, trzydzieści pięć monet. I to jest od każdego domka, więc również powinnam to dosyć mocno odczuć w bilansie. Więc zobaczymy, jak mój bilans ładnie wyskoczy w górę, kiedy obie potrzeby się zaspokoją. Widzimy? Kapitan Tobias właśnie przypływa i powinniśmy widzieć, jak zaraz dojdzie do wymiany i zarówno okulary, jak i bicykle wskoczą, więc ten towar już jest dostępny. Więc teraz poczekamy, aż potrzeba się w pełni zaspokoi i zobaczymy, jaki będzie mój bilans. Możecie zauważyć, że potrzeba w okulary i w bicykle jest już w pełni zaspokojona. I teraz zobaczcie, jaki też mam bilans. Mam już bilans ponad sześć tysięcy, czyli te dwie potrzeby mój bilans poprawiły bardzo ładnie.
Możecie też zauważyć, że odblokowała się kawa, ale z kawą tak łatwo sobie nie poradzę, ponieważ kawa w dokach jest zablokowana. Aby się dostać do kawy, ja muszę najpierw sprowadzić tysiąc osiemset czekolady, a żeby móc sprowadzić czekoladę, ja najpierw muszę sprowadzić banany. Więc tak naprawdę tą kawą zajmę się troszeczkę później. W międzyczasie w tle ja zacznę te banany kupować. Zresztą mogę to już ustawić nawet teraz. Będę wymieniała żagle za banany.
How we've longed to get back to the blue.
Wymieniajmy dwieście żagli za banany. I ja będę powolutku nad tą kawą w tle w kolejnych odcinkach pracowała.
Never
Na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!